Siema Kartuzy, to już trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dzięki, że jesteście razem z nami. Na portalu kartuza kropka info czekają Was super przedmioty do wylicytowania. Gramy na zdrowie. Siema!
Witamy serdecznie z Kartuskiego Centrum Kultury, sztab Kartuzy, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy na aukcję Kartuzy Info. Mnóstwo fajnych rzeczy do wylicytowania, między innymi bon voucher Alex Spa o wartości pięćset złotych, coś kaszubskiego, Szwajcarii kaszubskiej, także mnóstwo przepięknych atrakcji.
Tak.
A co w centrum?
Mamy też tutaj e, z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dużo rzeczy do wylicytowania. Koszulki, gry, kalendarze, notesy. Także serdecznie zapraszamy. E, W programie między innymi e, wystąpi zespół pieśni i tańca Kaszuby, Krosniąta, e, tutaj nasze artystyczne grupy z Centrum Kultury. E, Gwiazdą wieczoru będzie zespół Fischer, także serdecznie zapraszamy. E, O dziewiętnastej dwadzieścia będzie taka główna licytacja, będzie można dużo, dużo fajnych rzeczy, voucherów między innymi wylicytować, także serdecznie zapraszamy.
Tak, będzie dużo się działo, także nie może Was zabraknąć.
Siema!
U nas już wszystko prawie gotowe i dopięte na ostatni guzik. trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Chmielnie już w najbliższą niedzielę. Co nas czeka? Moc atrakcji i dużo, dużo licytacji. Między innymi e, Łódka Grubasa przysłała nam piękną płytę z autografem, gdzie można ją wylicytować właśnie na Kartuzy Info. Do licytacji naprawdę mamy super fajne vouchery, między innymi na bal walentynkowy, e, ręcznie malowane obrazy e, i dużo, dużo gadżetów wośpowych. Serdecznie Was zapraszamy. Będzie się działo już od czwartku w Domu Kultury w Chmielnie. Serdecznie zapraszamy na zumbę wośpową, gdzie cały dochód zostanie właśnie przeznaczony na cel. A w najbliższą niedzielę od godziny piętnastej zapraszamy do Domu Kultury na Moc Atrakcji. Z naszym programem można się zapoznać na naszym fanpage'u.
Na naszej licytacji na Infokartuzy mamy aktualne koszulki, rękodzieło, Mamy płytę winylową, którą nam tutaj fundowała i zostawiła Kasia. Mamy też płytę Wojtka Cugowskiego i płytę przekazaną na WOŚP.
Przekazaną
A, jest jeszcze to, które przekazało K G W Małkowo. I jeszcze mamy pianino, które jest przedwojenne i to pianino przekazało nam starsze małżeństwo, które chce po prostu wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
A w niedzielę dwudziestego szóstego stycznia zapraszamy na finał do Żukowa, który odbędzie się w hali widowiskowo-sportowej. W programie liczne atrakcje, między innymi wirtualna wystawa historycznych zdjęć Żukowa w goglach V R.
A także występy naszych lokalnych artystów, wokalistów, tancerzy, grup sportowych.
A ja, szanowni Państwo, zapraszam na występ formacji Châtelet. osiemnasta czterdzieści wchodzą na scenę i nią zawadną. Uśmiejemy się po pachy. Zapraszamy serdecznie.